Jeszcze są ogóreczki szklarniowe?
Tak.
Ojej. Ale.
Są jeszcze. Nie będzie.
A te jak się nazywają?
Lobelia.
Nowelia.
Lobelia.
Lobelia, ale ładne te. To też lobelia?
Nie, to się nazywa lobularia.
Ale ładne. Podobają mi się, no. I to potrzebuje dużo słońca, czy mało od słońca?
Wszędzie będzie i w cieniu, i w słońcu.
Ale ładnie, naprawdę fajnie, no. Dobra, zobaczymy, zastanowię się. A jeszcze ile kosztuje?
3 zł.
Ile?
3 zł.
O Jezu.